Dzisiaj rzeczywiście obchodzimy Dzień Samorządu Terytorialnego w naszym mieście. Oprócz tego mamy Festiwal Nauki Politechniki Częstochowskiej, wiele imprez towarzyszących. Współpracujemy przy tym z organizacjami pozarządowymi, radami dzielnic. Dzisiaj mieszkańcy mają możliwość zapoznać się z działalnością organizacji pozarządowych i rad dzielnic, zbliżyć do siebie, żeby ci reprezentanci w różnych środowiskach mogli być na wyciągnięcie ręki naszych mieszkańców. I liczę, że właśnie mieszkańcy z tego skorzystają i dzisiaj będziemy wspólnie razem spędzać czas, bawić się, świętować i miło tutaj czcić Dzień Samorządu Terytorialnego.
Po takiej linie możemy swobodnie poruszać się w górę albo w dół.
Piknik organizacji pozarządowych jak co roku w Dniu Samorządu Terytorialnego organizacje pozarządowe, częstochowskie organizacje pozarządowe prezentują swój dorobek, osiągnięcia, ale również to, co robią na co dzień dla nas, dla mieszkańców Częstochowy.
Także słuchajcie, naprawdę warto, bo fantastycznie spędzamy czas. Pozdrawiam i zapraszam.
Dawaj Mati, dawaj, dawaj, dawaj! Brawo Mati!
Organizacje pozarządowe są niezwykle ważne, nie tylko dla miasta, ale w ogóle dla społeczeństwa, ponieważ zajmują się wieloma, czasami bardzo trudnymi zagadnieniami z dziedzin życia społecznego. Zajmują się dzieciakami, zajmują się osobami niepełnosprawnymi, ale również zajmują się zwierzątkami i ochroną nad nimi.
Bo ta najmłodsza grupa wystartowała. Zapisy do konkurencji piłki ręcznej.
Politechnika, prowadząc działalność naukową, badawczą, przygotowała na ten dzień takie najbardziej widowiskowe pokazy. Są to z reguły doświadczenia fizyki z ciekłym azotem, również wyładowania atmosferyczne, jak również wiele innych ciekawych doświadczeń, które będą prezentowane przez wszystkie wydziały Politechniki Częstochowskiej. A będzie to Wydział Budownictwa, Wydział Inżynierii Procesowej, Materiałowej i Fizyki Stosowanej, Wydział Elektryczny, Wydział Inżynierii Środowiska i Biotechnologii i Wydział Inżynierii Mechanicznej i Informatyki i Wydział Zarządzania.
Jesteśmy działaczkami koła, które jest na Politechnice. Nazywa się Koło Metaloznawców. Promujemy przede wszystkim nasz wydział.
Bliżej, bliżej, chodźcie tutaj, pokażcie się mieszkańcom miasta Częstochowy. To są te wszystkie wspaniałe stowarzyszenia.
Bardzo ładnie śpiewają, młodzieżowsze kawałki, ale jest super. Fajna impreza, ładnie zorganizowana.
Jak do tej pory bardzo nam się podoba.
Fajnie, bardzo fajnie.
Zagramy piękną piosenkę. Nie będę wam mówił, jaka to melodia, sami zgadnijcie.
Serdecznie Was całuję, serdecznie Was pozdrawiam i zazdroszczę, że mieszkacie w takim pięknym miejscu. Jeśli chcecie się zamienić ze mną, to wy na Ursynów, a ja do Częstochowy.
Przyjaciel mój wyjeżdżał.
Mówił do mnie, masz tu klucz. Przez ten czas, jak mnie nie będzie, możesz mieszkać z nią u mnie. Wyjechał i nie było go przez tydzień, może dłużej. Nie zamieniłbym tych paru dni na żaden skarb. Za nic.